Proszę Państwa, policja chyba zapomniała, ale proszę, wychodzimy na ulicę!
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska!
Szanowni Państwo! Szanowni Państwo! Szanowni Państwo! Mamy zgromadzenie również na ulicy! Mamy prawo tutaj wyjść! Nie tylko zgłoszeńcy i dewianci!
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Chciałbym poinformować policję, że mamy legalne zgromadzenie na ulicy. Mamy prawo wyjść na ulicę. Dlatego że ostatnio odpowiedział, wychodzimy na ulicę! Wychodzimy!
Wychodzimy! Wychodzimy! Wychodzimy! Wychodzimy!
Mamy legalne zgromadzenie, nie możecie mnie zatrzymać.
Przepraszam.
Wychodzimy! Jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Chłopaki, odejdź! Policja niech odejdzie! Odejdźcie, ludzie! Chłopaki, odejdźcie od nas! Mamy prawo tutaj być! Ludzie! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest
Tu jest Polska!
Się Polska! Tu jest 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 Polska!
Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Raz, dwa, raz, dwa. Polska! Tu